Jak zrobić kręcony sufit? Wraz z rozwojem nowoczesnych technologii budowlanych wiele opcji tworzenia. Układ garażowy Garaż jest nie tylko schronieniem dla samochodu, ale także działa jako drugi dom. Perforowane panele, funkcje, zalety, aplikacja. Rozwój sfer budowlanych z półkami pociąga za sobą szereg konsekwencji. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Kilka lat temu nie można wyobrazić sobie laminatu, który został ułożony w łazience lub w basenie. Wydaje się, że tandem drewna, z którego powstaje ta powłoka, a woda, która nieuchronnie wchodzi do takich pokoi na podłodze, jest niemożliwa. Jednak dziś, w tworzeniu laminatu, stosowane są innowacyjne technologie, które umożliwiają zrealizowanie takiego rozwiązania w rzeczywistość. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak wybrać laminat oporny na wilgoć. Zawartość, cechy laminatu opornego na wilgoć. Dziś dekoracyjna dekoracja mieszkaniowa jest po prostu niemożliwa bez użycia różnych podłóg, w tym specjalne miejsce zajmuje laminat. Taki materiał jest jednocześnie bardzo atrakcyjny, łatwy w obsłudze i przystępny cenowo, jeśli porównasz go z parkietem i innymi podłogami. Nowoczesny laminat jest używany nie tylko w salonach, sypialnie, dzieci, salonie, korytarze i kuchnie, ale także w łazienkach i prysznicach. Niektóre rodzaje laminatu, które naśladują płytki ceramiczne, łupkowe i naturalne kamienie, są układane nawet w saunach i basenie. Odporność na wodę jest najsłabszym miejscem każdego laminatu. Z reguły górna część takich podłóg jest w stanie zapobiec wilgoci, ale jeśli woda wpadła w połączenie dwóch płyt laminowanych, wówczas przeniknie i będzie w środku, więc w przyszłości obrzęk zagraża. Aby temu zapobiec, zaleca się układanie wodoodpornego laminatu. Technologia produkcji laminatu opornego na wilgoć jest podobna do procesu produkcji standardowej powłoki, ale płyty nie są wytwarzane z żetonów, ale z całego drewna włókien. To już na tym etapie pozwala materiałowi bardziej wodoodporne. Proces prasowania i specjalnego przetwarzania włókien drewna występuje przy wysokim ciśnieniu i wysokiej temperaturze. W wyniku takich manipulacji materiał staje się bardzo gęsty, nie pomija już najmniejszych kropli wody. Ponadto płyty po naciskowaniu są pokryte specjalnym rozwiązaniem, które nie pozwala na grzyb i pleśń podczas układania laminatu w pokojach o wysokiej wilgotności, łazienka, wanna, a następnie substancja z zawartością żywic i wosku, który go odpycha, jest do niego stosowany w kilku warstwach. Woda.
Dlatego wszystkie pęknięcia są idealnie zamknięte, bez braku wilgoci i bez niszczenia samego materiału drewna. Laminat oporny na wilgoć składa się z takich warstw: falistej górnej warstwy, wodoodpornej warstwy wzmocnionej, folii dekoracyjnej o wzorze, głównej podstawie, która jest również wodoodporna, system przyczepności i podłoże o charakterze stabilizującym. Główne cechy wodoodpornego laminatu są następujące: odporność na wilgoć, odporność na uderzenie, brak odkształcenia z powodu fluktuacji temperatury i poślizgu, właściwości antystatyczne, kurz nie osiada na powierzchni, ochrona pleśni i bezpieczeństwo przyjazne dla środowiska. Laminat wodoodporny i wilgoć. Wybierając lamin, warto zauważyć, że w sprzedaży jest oporne na wilgoć i wodoodporny laminat, które mają pewne różnice między sobą. Różnica ma fundamentalne znaczenie dla tych konsumentów, którzy decydują się, jak zakryć podłogę w kuchni lub w łazience, gdzie jest zwiększony poziom wilgoci. Chociaż nowoczesny laminat oporny na wilgoć ma cechy oporne na wysokie zużycie. Wodoodporny laminat jest utrzymujący się nie do prostej wilgoci, odparowania i wilgoci, ale do bezpośredniego kontaktu z wodą. Wszystkie pęknięcia między płytkami laminowanymi są zamknięte w najbardziej niezawodny sposób za pomocą rozgrzanego wosku. Niektórzy producenci gwarantują zachowanie takiego laminatu po jego pobycie w wodzie przez kilka tygodni, ponieważ zamiast podstawy z drewna jest używana plastik. Najlepszymi producentami wodoodpornego laminatu są dwie niemieckie firmy Grande i Castilla. Laminat oporny na wilgoć jest traktowany parafiną i różnymi związkami, które mogą przez pewien czas zapobiegać wilgoci. Podstawą takiej powłoki jest płyta o wysokiej wytrzymałości na drewno, ale nie wytrzymuje długiego pobytu w wodzie, zaczyna się gnić i puchnąć. Ponadto laminat oporny na wilgoć jest w stanie zmienić swoją objętość, gdy temperatury zmieniają się. Na podstawie powyższych właściwości laminatu opornego na wodę i wilgoć można wyciągnąć następujące wnioski. Laminat oporny na wilgoć nie boi się zanieczyszczenia i czyszczenia na mokro, zapobiega rozwojowi bakterii i grzybów, a zatem jest świetny do stylizacji na korytarzu i w kuchni. Lepiej jednak wziąć wodoodporny laminat, który jest przeciwny przedłużającemu się efektowi wody i zjawisk atmosferycznych, prawie nie jest zdeformowany i nie zużywa się jako powłoka łazienki, sauny, basenu, balkonu i werandy. Aby laminat oporny na wilgoć w celu zachowania jego właściwości musisz odpowiednio dbać o powłokę. Jeśli woda pojawi się na powierzchni, Powinieneś natychmiast zetrzeć ją bez sprawdzania właściwości odpornych na wodę laminowanej deski. Problemy pojawiają się tylko wtedy, gdy wilgoć przechodzi przez panele, jednocześnie naruszając podstawę podłogi laminowanej. W rezultacie panele są uzyskiwane przez wilgoć, zaczynają rosnąć i deformować, a podłoga nabiera ulgi. Dlatego nie jest to wskazane w przypadku długiej interakcji z wodą, a nawet najwyższej jakości wodoodporny laminat. Wybór laminatu opornego na wilgoć. Oporne na wilgoć podłogi laminowane dziś oferują prawie wszystkich dużych producentów. Dlatego bardzo ważne jest, aby wiedzieć, jak wybrać prawdziwie wysokiej jakości materiał. Opis. W opisie laminatu opornego na wilgoć z reguły jest obecne słowo aqua, na przykład aqua ochect lub aqua odporność. Na opakowaniu laminatu w znaku przedstawiają parasol lub dźwig z kroplą i podobnymi oznaczeniami, które pomagają zrozumieć, który laminat jest odporny na wilgoć. Nawet nieprofesjonalny konsument może łatwo odróżnić laminat oporny na wilgoć. Ma specyficzną zieloną płytkę HDF zauważalną podczas odcinka materiału. To właśnie ta warstwa jest absolutnie odporna na wilgoć i wilgoć, zapobiega rozmnażaniu grzyba i bakterii z powodu impregnacji przeciwbakteryjnej. Klasa ładowania. Popularnym kryterium oceny jakości powłoki jest klasa obciążenia. Zaleca się wybrać minimum 32 klasę, na przykład laminat Duma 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 opornego na wilgoć. Optymalnym rozwiązaniem dla kuchni będzie 33 klasa, która jest silniejsza i odporna na zużycie niż powłoka 31 i 32 klasy. Wielu nabywców zauważyło, że odporność na wilgoć 33 powłoki klasowej będzie znacznie wyższa niż u młodszych krewnych, ale według doświadczonych specjalistów zakup do użytku domowego 34 klasy nie zawsze jest uzasadniony. Przede wszystkim jest przeznaczony do lokali komercyjnych, a jego cena jest znacznie większa. Trwałość i wytrzymałość laminatu często zależy od producenta. Na przykład niemiecka laminowana Rada 32 klasy pod względem jakości jest lepsza niż chińska lub rosyjska klasa laminatu 33. Nieruchomości. Aby dowiedzieć się, który jest najlepszym laminatem opornym na wilgoć z kilku bardzo podobnych opcji, zaleca się spojrzenie na gęstość gęstości obciążenia znaczków HDF. Im wyższa parametr, tym większa wytrzymałość ma większą wytrzymałość i wilgoć jest mniej przestraszona. Kolejnym ważnym wskaźnikiem jest współczynnik pęcznienia, który jest określany przy użyciu testów, gdy laminat w wodzie jest utrzymywany przez 24 godziny. Szacowana norma wynosi 18% dla tego wskaźnika. Im niższy współczynnik pęcznienia, tym bardziej odporna na wilgoć. Aby sprawdzić jakość laminatu w domu i jego odporność na wilgoć, zrób to. Posyp mały kawałek laminatu lub weź gotową próbkę do testów. Umieść ją w temperaturze wody na 8 godzin. W tym czasie powinien puchnąć nie więcej niż 18%. Na przykład, jeśli grubość laminatu wynosi 8 mm, wówczas grubość po takich manipulacjach nie powinna wynosić więcej niż 9,5 mm. Praktyka pokazuje, że laminat o niskiej jakości pęcznieje na 30-40%, a może więcej. Cena. Pamiętaj, że ceny kolekcji opornych na wilgoć będą zauważalnie wyższe niż koszt zwykłej podłogi. I to jest dość logiczne. Im droższy laminat, tym lepiej, a jego cechy są lepsze. Zdecydowanie nie warto oszczędzać na jakości, wybierając tani laminat nieznanej marki. Drogie laminowane od słynnych producentów będą Ci służyć przez wiele lat. Najlepsi producenci laminatu dają na to gwarancję przez 25 do 50 lat. Odporne na wilgoć laminat klasy ekonomicznej, ale tolerowana jakość, w sklepach internetowych kosztuje metr kwadratowy 500 rubli. Pamiętaj, że nie ma laminatu o 32 klasę tańszą niż 380 rubli na metr kwadratowy. Jest to bardzo często opisane na podstawie cen takiego laminatu, że jest on wytwarzany w Belgii lub Niemczech, ale w rzeczywistości został wyprodukowany w Chinach lub w Rosji. Cena opornego na wilgoć laminatu o wysokiej jakości od europejskich producentów zaczyna się od około 1300 rubli na metr kwadratowy. Opcja kompromisowa, niewygodna, ale czasem uzasadniona, jest takim rozwiązaniem. Możesz umieścić laminat klasy ekonomicznej na podłodze, który za kilka lat będzie musiał zostać zastąpiony bardziej trwałą i wysokiej jakości odporną na wilgoć. Będziesz mieć czas na zakup pieniędzy na zakup czegoś takiego. Na szczęście instalacja nowoczesnego laminatu z zamkami jest szybkim procesem, stosunkowo niedojrzałym i niedrogim. Łączenie zamków. Kupując laminat, który nie boi się ekspozycji na wodę, zdecydowanie musisz spojrzeć na łączące się zamki. Najlepiej powinni mocno naprawić panel ze sobą bez luk. Jeśli mechanizm zamku jest dobry, to po położeniu laminatu między płytami prawie nie ma pęknięć i przy wodzie możliwości wejścia do stawów. A jeśli nawet podczas układania opornej na wilgoć laminowaną deskę wykonaj dobrą wyrównanie podłogi i umieść podłoże korka, możesz całkowicie zapomnieć o swoich obawach. Zamki laminowane, które są wrażliwym miejscem powłoki, mogą być nasycone powierzchownie lub głębokie. Głębokie impregnacja, jak w opornym na wilgoć Tarkett, jest w stanie chronić powierzchnię przed szkodliwymi skutkami wilgoci, a powierzchowne mogą zapewnić jedynie zdolności powiązane z wodą. I musisz dowiedzieć się, że coś jest. Przy zakupie spójrz na produkt. Zamki z płytką impregnacją są dość mokre i śliskie, ale jeśli przetwarzanie zostanie wykonywane skutecznie, wówczas próby rozproszenia wosku doprowadzą do nic. Jeśli część wosku pozostała na paznokciach, oznacza to dobry poziom obróbki powierzchni, ale taki laminat zapewni pewne problemy w przyszłości, takie jak deformacja podłogi. Wygląd zewnętrzny laminat jest raczej śliską podłogą, zwłaszcza gdy spadnie na nią ta sama chora woda. Aby nie wsuwać się do kuchni w kuchni, warto dać preferencję podłogę nie gładką powierzchnią, ale z lekko wytłoczonymi i strukturalnymi. Laminat najlepiej nadaje się do łazienki, która przypomina płytki ceramiczne w swojej strukturze i wyróżnia się następującymi cechami. Forma niestandardowa, małe płyty, których wymiary osiągają 400 do 400 do 400 na 1200, wyraźny połysk, który pozwala łazienkę upiększoną. Producenci i kolekcje. Wspominamy tylko o niektórych dużych producentach podłóg laminowanych, w którym istnieją kolekcje o właściwościach odpornych na wilgoć. Na rynku rosyjskim najsłynniejsze marki: Pergo, Aloc, odporne na wilgoć laminat, Kronospan, Classen, Quick Step, Tarkett. Dobra reputacja ma laminat europejski, który jest wytwarzany w Niemczech, Belgii, Norwegii lub Szwecji. Taki laminat jest uważany za bardziej trwały i wysokiej jakości. Wielu nabywców w swoich recenzjach twierdzi, że trwa dłużej, zarysowuje mniej i wytrzymuje nawet duże zatoki i powodzie. Zaleca się kupowanie wodoodpornej powłoki laminowanej tylko w zamkniętych pawilonach i specjalistycznych sklepach, w których istnieją wszystkie certyfikaty jakości takich produktów. Laminowane powłoki produkcji krajowej są tańsze w cenie. Ponadto wielu znanych europejskich producentów produkuje swoje produkty we własnych rosyjskich fabrykach. Dlatego musisz zwrócić uwagę nie tylko na markę, ale także na adres wskazany na opakowaniu. Niepoprawnie jest myśleć, że w naszym kraju powstaje wyjątkowo zły laminat. Na przykład niektóre rodzaje opornych na wilgoć Tarkett są wykonane z europejskich płyt, a cechy tych kolekcji są bardzo dobre. W rosyjskiej fabryce wykonanej z płyt wyprodukowanych w Belgii wyprodukowano szybkie kropki, a laminowane tablice wyprodukowane przez nich w naszym kraju są z powodzeniem sprzedawane w Europie lub Stanach. Gwarancja zakładu będzie w równym stopniu zastosować zarówno do Europy, jak i naszego kraju. Jak rozpoznać chiński laminat, jeśli jesteś zainteresowany? Jak wybrać najlepszy laminat? Jak rozpoznać chińskie materiały i nie mylić go z europejską? Warto użyć naszych zaleceń. Aby zacząć, sprawdź laminowany zapach. Podłoga wysokiej jakości pokrywa E1 praktycznie nie pachnie. Następnie zwróć uwagę na wielkość laminatu. Jeśli płyta ma długość 1215 mm, In grubość 12,3 mm, to jest to chiński produkt o 99%. Takie cechy laminatu są określone przez ustawienia fabryczne chińskich producentów laminatu opornego na wilgoć, ponieważ laminat o podobnych parametrach jest tańszy. Powinieneś również sprawdzić laminowane podłogi. Na tablicy opornego na wilgoć laminatu chińskiego pochodzenia często niczego nie piszą. W Europie i Rosji zawsze obecne jest oznaczenie, a producent jest wskazany. Jednocześnie producent nigdy nie jest napisany w wersji zredukowanej. Niepoprawne, czy wskazane jest opakowanie laminowane, JWE, należy to wskazać, wykonane we Francji. Ponadto można odróżnić chiński analog od europejskiego laminatu wysokiej jakości. Spójrz na kolor jego pleców. W laminatu produkowanym w Chinach odwrotna strona ma brązowy kolor, a w Europejczykach beż. Ale ostatnio przypadki stały się częstsze, gdy Chińczycy mają również beż po przeciwnej stronie. Ponadto możesz przejść do banku V, sprawdzając jakość laminatu odpornego na wilgoć. Musisz tylko sprawdzić powtarzalność obrazu na płytach. Wszyscy producenci drogiej laminowanej powłoki starają się osiągnąć taki efekt, gdy laminat, który naśladuje drewnianą tablicę podłogową, wyglądał tak bardzo, jak to możliwe. Pamiętaj, że każda deska drewnianej podłogi ma swój unikalny indywidualny wzór. Dlatego szacowni producenci powłok laminowanych starają się wykonać jak najwięcej desek z różnymi rysunkami. Minimalna powtarzalność płyt wynosi 1,6. Na przykład, jeśli otworzyłeś 4 paczki i stwierdziłeś, że nie ma więcej niż 6 płyt z różnymi rysunkami drewna, producent próbował zaoszczędzić jak najwięcej. A jeśli firma oszczędza na tym, jest mało prawdopodobne, aby nie zaoszczędzić na bardziej znaczących cechach. Teraz rozumiesz, ile oporne na wilgoć laminowane kosztów dobrej jakości. Zwrócimy uwagę na taki przykład. Producent jednostki w produkcji laminowanej kolekcji Largo z płytką szybketapową przestrzega powtarzalności unikalnego obrazu 1:60, ale chińscy producenci z reguły tworzą laminat opornego na wilgoć z powtarzalnością ryc 1:4 lub nawet 1:3. Nie ulegają tej sztuczce. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, kupiłem laminat marki 06.10 2016 anonimowy kupiłem laminat marki Quickstep. Zajęło mi to 6 paczek w kuchni. Kiedy przyniosłem go do domu i zacząłem przyjrzeć się bliżej, zauważyłem, że dwa paczki różniły się etykietami od reszty czterech. Pierwszy, inskrypcja Quickstep bez szczeliny, drugi kolorystyka drukowania fotograficznego jest inny.
w drugim. W trzecim brakuje drukowanej kąpieli, która charakteryzuje jakość odporności na wilgoć laminatu, gdzie jest drukowana barcip nieco poniżej, gdzie cztery pakiety Cofksimru 8002, na pozostałych dwóch chwojach Imru 8001. Jest prostszy na schemacie kolorów, wszystkie tablice wydają mi się to samo. Płyty w paczce, dwa na rysunku są identyczne. 11.07. 2017 Anonimowy zbuduj dom z własnymi rękami. 14.05. 2019 Anonimowy budując dom z własnymi rękami. Sprawa właśnie przyszła do łazienki. Postanowiliśmy zakończyć od razu. Wszystko, co konieczne, zostało zamówione za pośrednictwem http://republic/ref/online. Witryna podobała się jej przystępne ceny. Przynieśli wszystko szybko i bez małżeństwa. On lubił sklep. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, kupiłem laminat marki 06.10, 2016 Anonimowy kupiłem laminat marki Quickstep. Zajęło mi to 6 paczek w kuchni. Kiedy przyniosłem go do domu i zacząłem przyjrzeć się bliżej, zauważyłem, że dwa paczki różniły się etykietami od reszty czterech. Pierwszy, inskrypcja Quickstep bez szczeliny, drugi kolorystyka drukowania fotograficznego jest inny, w drugim. W trzecim brakuje drukowanej kąpieli, która charakteryzuje jakość odporności na wilgoć laminatu, gdzie jest drukowana barcip nieco poniżej, gdzie cztery pakiety Cofksimru 8002, na pozostałych dwóch chwojach Imru 8001. Jest prostszy na schemacie kolorów, wszystkie tablice wydają mi się to samo. Płyty w paczce, dwa na rysunku są identyczne. 11.07. 2017 Anonimowy zbuduj dom z własnymi rękami. 14.05. 2019 Anonimowy budując dom z własnymi rękami. Sprawa właśnie przyszła do łazienki. Postanowiliśmy zakończyć od razu. Wszystko, co konieczne, zostało zamówione za pośrednictwem http://republic/ref/online. Witryna podobała się jej przystępne ceny. Przynieśli wszystko szybko i bez małżeństwa. On lubił sklep. Kupiłem laminat marki Quickstep. Zajęło mi to 6 paczek w kuchni. Kiedy przyniosłem go do domu i zacząłem przyjrzeć się bliżej, zauważyłem, że dwa paczki różniły się etykietami od reszty czterech. Pierwszy, inskrypcja Quickstep bez szczeliny, drugi kolorystyka drukowania fotograficznego jest inny, w drugim. W trzecim brakuje drukowanej kąpieli, która charakteryzuje jakość odporności na wilgoć laminatu, gdzie jest drukowana barcip nieco poniżej, gdzie cztery pakiety Cofksimru 8002, Na pozostałych dwóch chwojach Eimru 8001 jest prostszy na schemacie kolorów, wszystkie tablice wydają mi się to samo. Płyty w paczce, dwa na rysunku są identyczne. Mu budując dom z własnymi rękami, sprawa właśnie przyszła do łazienki. Postanowiliśmy zakończyć od razu. Wszystko, co konieczne, zostało zamówione za pośrednictwem http://republic ref/online. Witryna podobała się jej przystępne ceny. Przynieśli wszystko szybko i bez małżeństwa. On lubił sklep. Informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej Zostań autorem i zarabiaj, portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.